Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
<laughs> Bardzo mi miło. Witam serdecznie.
Kim jesteś? Czym się zajmujesz?
Szymon Drzewiecki, urzędnik <laughs> z Urzędu Miasta Gniezna, Urzędu Miejskiego w Gnieźnie, z Wydziału Promocji Kultury, Turystyki i Sportu, rowerzysta.
Szymonie, czym jest dla Ciebie kultura rowerowa? Jak ją rozumiesz? Jak rozumiesz to pojęcie? I dlaczego w mieście warto jeździć na rowerze przede wszystkim?
Mhm. Jeśli chodzi o kulturę rowerową, dla mnie to jest tak naprawdę jeden czynnik współpracy wszystkich tych, którzy poruszają się po drodze, czyli zarówno rowerzystów, zarówno pieszych i zarówno kierowców pojazdów zmechanizowanych, tak? Jeżeli między nimi wszystkimi występuje symbioza, jeżeli oni wszyscy wspólnie się rozumieją na tej drodze, mają do siebie wspólnie szacunek i wspólnie o siebie dbają, to jest to dla mnie kultura rowerowa. Natomiast dlaczego warto jeździć? No ja jeżdżę od kilkunastu lat, może kilkudziesięciu, pod kątem takiego codziennego mniej więcej przemieszczania się i poruszania rowerem po drodze. Zauważyłem w tym dużą oszczędność czasu. Okay. Zauważyłem w tym po prostu dużą oszczędność czasu pod kątem przemieszczania się. Zależało mi też na tym, żeby no nie spalać tych spalin, więc zadbać po części również o ekologię. I w kwestii miesiąca, pół roku można naprawdę zauważyć kwestię oszczędności pod kątem czy nie kupowania biletów, czy po prostu nie kupowania paliwa, tak, do samochodu.
Mhm.
To są czynniki, które mnie przekonują do tego, dlaczego warto jeździć na rowerze.
Super. W takim razie jak i gdzie bezpiecznie rowerem się przemieszczać?
Znaczy, ja tak naprawdę w naszym mieście czuję się bezpiecznie, jeżdżąc na rowerach.
Mhm.
Ja wiem, bo wśród znajomych często gdzieś tam pojawiają się informacje, że ktoś komuś wymusił pierwszeństwo, czy dochodzi do kolizji. Zresztą no, o kolizjach, o wypadkach też słyszymy z udziałem rowerzystów innych, tych osób, które poruszają się po drodze. Natomiast dla mnie jest mimo wszystko bezpiecznie. Staram się jeździć na tyle rozważnie i z otwartą głową, żeby nikomu nie przeszkadzać i żeby do groźnych sytuacji nie doprowadzać, dlatego po prostu jakby jeżdżąc z przepisami ruchu drogowego. Jeśli chodzi o to, gdzie jeździć, również jest część ścieżek rowerowych, dróg rowerowych w Gnieźnie. Domyślam się, że niektórzy możliwe, że teraz lekko parskną śmiechem lub potraktują tą wypowiedź z przymrużeniem oka, bo wiem, że jeszcze w niektórych miejscach rzeczywiście ich potrzeba I one z koncepcji, które były omawiane, za chwilę mają też przejść w te działania jakby procesu technicznego opracowania tych dróg i mam nadzieję, że w naprawdę niedalekim czasie będziemy mogli też się cieszyć już fizycznie z tego, że one powstaną i będziemy mogli nimi jeździć.
Na przykład jeździć z najmłodszymi, bo czy najmłodszych przekonywać do roweru?
Tak, na przykład jeździć z najmłodszymi, tak jak no, ja mam tą przyjemność jeździć z trójką moich dzieci, czasami również uczę w pewien sposób ich, chociaż to nawet nie nazwałbym nauką, może bardziej przyzwyczajeniem, że z tego środka lokomocji, jakim jest rower, po prostu warto korzystać na co dzień.
Super, z dziećmi właśnie.
I z dziećmi właśnie, tak jest.
Mhm. Szymon, miasto Gniezno brało udział w rowerowej stolicy Polski w akcji w zeszłym roku.
Tak.
Jak będzie w tym roku?
Walczyliśmy o Puchar Rowerowej Stolicy Polski na 23 miasta we wrześniu 2019 roku udało nam się wykręcić czwarte miejsce. W tym roku miał być to maj, z wiadomych przyczyn wirusa niestety została też ta rywalizacja przełożona na wrzesień, ale coś odwlecze, to nie uciecze. Z pozostałymi miastami, partnerami tej rywalizacji, jak i z głównym organizatorem, czyli z miastem Bydgoszcz, postanowiliśmy zrealizować akcję pod kątem treningu, oficjalnego treningu RSP. Jak to najczęściej w każdym sporcie bywa, do głównej rywalizacji czy do jakiegoś meczu warto po prostu się fizycznie i psychicznie także przygotować. Także ten trening do tego ma nas przygotować. To też jest czas do tego, aby zaprosić mieszkańców, wszystkich tych, którzy nas w tej chwili słuchają, do tego, aby pobrali bezpłatną aplikację, która nazywa się Rowerowa Stolica Polski. Po jej pobraniu, po zarejestrowaniu się w zakładce Rywalizacja należy właśnie wybrać opcję oficjalny trening RSP, kliknąć dołącz. No i tam mam nadzieję, że ci, którzy nas słuchają, zaznaczą Gniezno jako miasto, dla którego będą kręcić kilometry. Od 1 czerwca rusza trening do 16 sierpnia. Kręcimy te kilometry po to, żeby budować tą formę i przyzwyczajenie do samej aplikacji, która też została przemodulowana i działa dużo lepiej niż w roku ubiegłym, za co organizatorom bardzo dziękujemy. A we wrześniu staniemy do rywalizacji. Miast jest 30, no po cichu liczę na to, że uda się wykręcić.
Na pierwsze miejsce.
No pierwsze byłoby najlepiej, ale co najmniej na podium, żeby udało się nam zasiąść, stanąć i dokręcić do niego kilometr.
No to będziemy kręcić. Dzięki.
Bardzo, bardzo się cieszę i dziękuję.
Dzięki.
<laughs>
Dobra, to